Zapach lawendy, muzyka i twórcza energia. Tłumy mieszkańców z całego regionu gościło w gminie Nowa Ruda w Woliborzu na siódmej już edycji Festiwalu Lawendy w Domu pod Lawendowym Polem.
No mówi się, że to jest takie złote, złote, no złoto, złoto. Można ją stosować na skórę bezpośrednio. Jest to nietypowy olejek, bo chyba jeszcze jeden to arganowy, który można dać bezpośrednio na skórę. Działa antyseptycznie, relaksująco. No i głównie na tym bazujemy, na tej relaksującej właściwości lawendy.
Jak co roku gościmy tutaj mnóstwo turystów spoza gminy głównie i również naszych mieszkańców. Bardzo dobrze sprawdza nam się współpraca właśnie z lokalnymi przedsiębiorcami i tutaj z panią Izą Rojczyk-Tic organizujemy już kolejne właśnie wspaniałe wydarzenie, które promuje naszą gminę.
Dużo się u nas zmienia, dzieje, rozwijamy się. Bardzo jesteśmy zadowoleni z tego, że wystawcy chcą się u nas pokazywać, chcą promować swoje rękodzieło. No i efekt jest taki, że w tym roku mamy najwięcej wystawców.
Oferta festiwalu jest coraz szersza. Dzisiaj mamy dużo warsztatów dla odbiorców w różnych grupach wiekowych. Ludzie przyzwyczaili się już, że w ostatnią niedzielę czerwca gościmy w Woliborzu i korzystają z tego, co nas bardzo cieszy.
Są wspaniałe rzeczy, jest nasza sowiogórska kawa, dzisiaj też jest puszka, zbiórka na naszych pogorzelców, którzy ucierpieli w wyniku pożaru w Przygórzu. Odbywają się tutaj warsztaty polsko-czeskie, więc miejsce piękne, wspaniałe, gromadzące co roku dużą rzeszę turystów.
Sprzedajemy produkty rękodzielnicze na bazie ziół. Mieszanki ziół na oczyszczenie nerek, wątroby, jelit, mieszanki keto, herbatki na lepszy sen, olejki konopne, CBD, CBG, żywe octy jak najbardziej, żeby fajnie oczyścić organizm z toksyn, zioło miody, naturalne środki czystości też.
Zajmujemy się paleniem kawki, mamy palarnię w Ludwikowicach Kłodzkich, sprowadzamy kawkę z całego świata, z Brazylii, z Gwatemali, z Kolumbii, z Ugandy, z Hondurasu. No i to tyle. No i tak samo, no i zapraszamy Was do nas, mamy sklepik stacjonarny. Fajnie kawki kwasowe, gdzieś tam Gwatemala z Kolumbią fajnie wypadają w kawach mlecznych, dodają troszkę nut takich kwiatowych, owocowych. Także jeśli ktoś lubi mleczne kawki, polecamy ten kierunek, a jeśli chcecie postawić na czyste espresso, americano, no to gdzieś tam bazujemy na Brazylii, ponieważ nie jest taka kwasowa kawa, trochę orzechowa, czekoladowa. Także myślę, że każdy znajdzie u nas coś dla siebie.
Jest duże zainteresowanie stoiskiem, jest coraz większa świadomość ludzi. Ludzie się coraz częściej interesują właśnie tym, a to też ze względu na to, że Cierpią na różne deficyty, tak? Są problemy ze skórą, są różne alergie, a łatwo jest zadziałać właśnie ziołami. Da się naprawdę, tylko trzeba się uzbroić w cierpliwość.
Co roku tu przyjeżdżam na Lawendowe Wzgórza. Jest pięknie, ludzie są uprzejmi, mili, grzeczni i naprawdę jest wesoło, można tu się zabawić, a przede wszystkim dzieci. Dzieci to mają straszną frajdę. Można zjeść wszystko, kiełbaskę, przede wszystkim można się opalać i jakie powietrze. Czuć to lawendę.
W programie znalazły się także babskie targi, warsztaty fotograficzne, kulinarne, biżuterii, florystyczne, malarskie oraz zdrowego stylu życia. Wydarzenie zorganizowane zostało przez Gminę Nowa Ruda, Dom pod Lawendowym Polem oraz Centrum Kultury Gminy Nowa Ruda.